Damian, zmęczenie widać na twarzy, to znaczy, że wróciliśmy na lód. Najpierw chciałbym Ciebie zapytać, powiedz, dlaczego zdecydowałeś się powrócić do Comarch Cracovii?
No, ciężkie bardzo treningi są. Czemu chciałem wrócić, bo po prostu dobrze się czułem tutaj. No wiadomo, wszyscy wiemy, co tam się w Gdańsku wydarzyło, co się dzieje i jak dostałem szansę, żeby powrócić tutaj, to po prostu od razu powiedziałem klubowi, prezesowi, żebym chciał wrócić właśnie.
No wiemy, że wcześniej przytrafia ci się taka bardzo nieszczęśliwa kontuzja, ale wykazałeś się hartem ducha, no i dzisiaj możemy znowu ciebie oglądać na lodzie.
Tak, wiadomo, że nie było łatwo, bo to była bardzo długa rehabilitacja, ale myślę, że na pewno wyszłem z tego silniejszy, czuję się lepiej na lodzie niż w wcześniejszych latach, więc no, może to nie bardzo ładno powiedzieć, ale po prostu myślę, że ta kontuzja dobrze mi po prostu zrobiła. No i cały czas walczę, żeby po prostu utrzymać sprawność i dobrze się czuję, więc no.
Cieszymy się, że wszystko jest dobrze. Jak już mówiliśmy, wróciliśmy na taflę lodową. Jakie są twoje te pierwsze wrażenia z treningu?
No wiadomo, że widać, że teraz nawet ciężko dycham, a skończyliśmy 5 minut temu. <laughs> Ciężko, no wiadomo, że ciężko, bo większość tu przez całe lato nie było na lodzie. Ja chociaż byłem trochę w Szwecji, tak raz, dwa razy może w tygodniu na lodzie, ale wiadomo, że to nie jest to samo jak wrócić do takich ostrych treningach, no i no ciężko bardzo, ale wiadomo, wszyscy będą mieli taki okres, a za tydzień, dwa na pewno będzie dużo lepiej wyglądało.
No, ale na pewno się cieszycie, ponieważ te letnie przygotowania to taki czas, którego wy hokeiści nie za bardzo lubicie.
Nie, no wiadomo, ale wszyscy wiemy, że to jest najważniejsza na pewno faza w całym roku dla nas, bo to jest, tym lepiej się trenuje, tym lepiej na pewno będzie się czuć w playoffach i o to wszystko chodzi, żeby w playoffach się dobrze czuć.
No już za niedługo, miejmy nadzieję, wystartują rozgrywki. Jakie ty sobie stawiasz cele na ten następny sezon?
No ciężko tak powiedzieć, bo teraz no, wiadomo, z tym wirusem i to wszystko nie wiadomo, jak to będzie wyglądało, nie? Ale na pewno chcemy jak najlepiej potrenować tutaj i po prostu wygrywać mecz. No, widać, że tutaj na treningu walczą wszyscy o miejsce i nie przyjechaliśmy tutaj, żeby po prostu tylko zagrać sezon, tylko chcemy jak walczyć o medale, dlatego tu też przyjechałem, nie?